Witam serdecznie, nazywam się Piotr Gibaszewski. Mam ogromną przyjemność zaprosić Was do obejrzenia i wysłuchania astrologicznego raportu na nadchodzący tydzień. Prognozę tę nagrywam na Cyprze, gdzie jest fantastyczna pogoda, bardzo ciepło, bardzo pięknie, niebo niebieskie, pogoda fantastyczna, 30 stopni. Pogoda tutaj jest z reguły o tej porze roku bardzo ciepła i w zasadzie jest taka aż do prawie nowego roku, także to niesamowita okazja, żeby tu się gdzieś na Cyprze pojawić. Nagrywam to w miejscowości Pafos, czwartym co do wielkości miejscu na Cyprze. Co nas czeka w tym tygodniu? Miesiąc, tydzień wypełniony licznymi, ciekawymi zdarzeniami. Bardzo dużo się będzie działo, bardzo obfitujący w liczne, ciekawe zdarzenia. W poniedziałek, czyli dziś, mocny, bardzo twardy, a nawet agresywny aspekt, jakim jest kwadratura Marsa z Plutonem. No właśnie, zaczyna się taki półkrzyż mocny na niebie, który no, bardzo zaostrza sytuację światową, globalną. No my się nie zajmujemy tutaj prognozami globalnymi, politycznymi, ale zajmujemy się takimi codziennymi naszymi sprawami, na które ma wpływ te zdarzenia. I ten aspekt na pewno będzie bardzo znacznie podnosił poziom napięcia, poziom negatywnych emocji, wszelakich, przeróżnych. Więc będzie to odczuwalne oczywiście w naszych codziennych kontaktach, relacjach, rozmowach, spotkaniach, związku, w partnerstwie, w relacjach zawodowych. Musimy uważać, żeby nie eskalować tych bardzo negatywnych, nieprzyjemnych energii, które ten aspekt może wywołać, a Mars i Pluton są malefikami, jeśli moglibyśmy użyć takiego pojęcia trochę z astrologii tradycyjnej, starożytnej, czyli planetami, które mają w sobie działania negatywne albo bardzo ostre, bardzo twarde, bardzo napięciowe. A zatem musimy bardzo uważać, żeby nie eskalować bardzo twardych, agresywnych emocji, które mogą się bardzo ujawnić. Dodatkowo Wenus wkracza dziś w znak Panny, który dla Wenus nie jest najszczęśliwszą pozycją. W astrologii tradycyjnej jeszcze w czasów ptolemejskich, gdzie określano pojęcie tak zwanych godności planetarnych. No i Wenus się w niektórych znakach czuje dobrze, a w niektórych źle, zresztą jak każda planeta. No i Wenus się czuje w Pannie źle. To nie jest dobry dla niej znak. To jest znak, w którym Wenus ma tendencję do takich bardzo, byśmy powiedzieli, no, traci swoją naturalną moc, naturalną energię, która reprezentuje lekkość, przyjemność, zabawa, komfort. Wenus w Pannie to trochę tak jak księżniczka jeżdżąca na szmacie w kuchni, przy robocie. Wyobraźcie sobie taką kobietę, która marzyła o szczęśliwym życiu, udanych związkach, miłości, romantycznych chwilach, a tutaj proza twarda życia, sprzątanie, codzienność, porządki. Proza życia jest najgorszą rzeczą dla miłości. No i to właśnie Wenus w Pannie o tym mówi bardzo wiele. Więc ta pozycja planety, ta pozycja właśnie Wenus w znaku Panny, no mówiąc najogólniej, tradycyjnie szczęśliwa nie jest. We wtorek kolejny niezbyt miły, że tak powiem, no, kawałek, opowieść. Wenus znajdzie się w opozycji do Saturna, czyli do planety, którą tradycyjnie no, nie lubi. Wenus nie lubi Saturna. Afrodyta była poślubiona Hefajstosowi, który był brzydki, stary, kulawy i ona go zdradzała, nie kochała, nie lubiła. Więc Wenus w kontakcie z Saturnem czuje się źle, po prostu. Czuje się nieszczęśliwa, czuje się niespełniona, czuje się rozczarowana, smutna, niekochana. No bo Saturn reprezentujący starość, kontrolę, zamknięcie, izolację, nie sprzyja tej planecie. Więc mamy taki kolejny nieprzyjemny moment tygodnia, który się zaczyna takimi twardymi aspektami. We środę, no i tutaj ciekawe zdarzenie, trudno powiedzieć, czy dobre, czy złe. Pluton po 5 miesiącach retrogradacji ruchu wstecznego, kiedy wędrował właśnie ruchem wstecznym, czyli poruszał się do tyłu, wkracza w ruch postępowy. I teraz jest pytanie oczywiście, czy to jest dobra, czy zła wiadomość. Czy wędrówka Plutona, czy powrót Plutona do ruchu jednoznacznego, jednostajnego, czyli postępowego jest dla nas, dla świata dobry czy zły? No i tutaj są różne głosy i różnie możemy do tego podejść. Mianowicie Pluton swoją naturą niszczycielską, destrukcyjną, agresywną, przemocową, ekstremalną, uruchamia takie ekstremalne emocje, ekstremalne energie, a tutaj wchodzi w ruch postępowy, czyli jego energia się wzmacnia zasadniczo, bo kiedy jest w retrogradacji, to się w jakimś sensie osłabia. W starożytnej astrologii retrogradacja planety była uważana jako jej uszkodzenie, jako coś, co działa niekorzystnie dla niej. A tutaj mamy ruch postępowy. No ale my się nie zajmujemy tutaj opisywaniem, czy dobra jest, czy zła planeta, ponieważ Pluton ma też swoje bardzo pozytywne funkcje i ważne, istotne dla nas. Mianowicie oczyszcza, uwalnia, redukuje toksyczne procesy, toksyczne zjawiska, czyli można by powiedzieć, że jego śmiertelne, takie w cudzysłowie, działanie jest też działaniem uwalniającym, odbarczającym. Jego ruszenie do przodu będzie miało korzyść dla wielu z nas, zwłaszcza tych, którzy mają wrażenie, że utknęli w pewnych swoich sprawach. Czyli mają poczucie, że nie idzie do przodu, że coś się zaczęło, zablokowało, zamknęło, zacisnęło, że mamy wrażenie, że tkwimy w przeszłości, we wspomnieniach, w traumach, żalach. Pluton, który przechodzi w ruch postępowy, pozwoli jakby uruchomić tę energię oczyszczania, uwalniania, odbarczania, a zatem wielu z nas po prostu odczuje to jako coś bardzo pozytywnego, jako proces, który ma działanie uzdrawiające. No po prostu Pluton może działać jako uzdrowiciel. To jest najbardziej niezwykły fenomen w astrologii. We czwartek kolejna z mocnych wiadomości. Mars wkracza w Skorpiona. Kiedyś, kiedy nie znano Plutona, Skorpionem, tak zresztą jak Baranem, rządził Mars, czyli ta planeta, która w astrologii reprezentuje walkę, agresję, przemoc. Tutaj jest to innego rodzaju Mars niż ten baraniasty. Skorpioniasty jest, ja mówię zawsze, że Mars w baranie to jest trochę taki wojownik na polu bitwy, taki rycerz na polu bitwy. A Mars w Skorpionie to jest jak partyzant, jak terrorysta, jak ninja, czyli tajny agent, ukryte działania, tajemnicze, mroczne, wywiad, służby specjalne. To jest domena Marsa w Skorpionie, więc jego energia radykalnie wzmocni się. To zobaczymy na świecie bardzo silnie. Bo zauważyliście, że przez ostatnie 2-3 miesiące było tak stagnacyjnie? Się nic nie działo, był spokój, ludzie sobie jeździli na grilla, na wakacje, polityką się nie interesowali, różnymi rzeczami się nie interesowali, a teraz się zainteresują. No bo te planety, nie dość, że Mars się bardzo tutaj zradykalizował przez Plutona, więc i nasze emocje się zradykalizują. Zaczniemy być bardziej tacy nastawieni na jakieś mocne rzeczy, zmiany, ruchy, jakieś takie bardzo silne procesy osobiste. Czyli poczujemy, że trzeba coś ruszyć, zmienić, że nie da się tak żyć, że to tak nie można funkcjonować, że to nie o to chodzi w życiu, żeby działać na zasadzie pasywnej i takiej stagnacji i świętego spokoju. Więc to bardzo, bardzo uruchamia takie procesy. W piątek, no chyba coś bardziej takiego konstruktywnego, czy optymistycznego, czy przyjemnego, no powiedzmy, w kontekście tych zdarzeń. Mars, ten wspomniany przed chwilą, radykalny, wejdzie w trygon do Saturna. Obie planety, jeżeli dobrze współpracują, to mogą bardzo wiele rzeczy pozytywnych przynieść. Więc trygon Marsa z Plutonem jest harmonijny, szczęśliwy, pomyślny, pozytywnie działający dla naszych, no przede wszystkim działania, pracy, aktywności, spraw zawodowych, czyli wszystkiego tego, co związane jest z naszą potrzebą, no takiego, bym powiedział, działania, dziania się. Więc wzmocni to siłę, ciało, zdrowie, odporność, pracowitość, sumienność, systematyczność. Takie zachowania, które bardziej kojarzymy jako no, takie stanowcze, silne. Popatrzcie, że wielu ludzi jest potworna epidemia środków Znieczulających. W Stanach fentanyl, czyli środek opioidalny, bardzo dużą popularność ma. Ludzie są słabi, nie chcą sobie radzić z problemami, nie stawiają im czoła, a ten aspekt nam pomoże. Stawiać czoła, być dzielnym, dzielnymi, bo to przecież nie jest tylko domena męska, ale kobiet jak najbardziej też. Więc to bardzo będzie miało duże znaczenie. Ale to wszystko to jest małe piwo w porównaniu z tym, co nas czeka w piątek. O, to dopiero, przepraszam, w sobotę. W sobotę, bo w piątek może już się zacznie, ale w sobotę wywali z całą mocą. Otóż jedno z mocniejszych zdarzeń roku na niebie. Mamy na niebie, tworzy się na pełni księżyca, na nowiu księżyca, bo to nów księżyca się jakby ustawia i ten nów księżyca znajdzie się w koniunkcji z Merkurym, naprzeciwko będzie Mars, Eris, a w kwadraturze Pluton. No tak, o tym mówię dużo w prognozie na YouTube tej miesięcznej, to możecie sobie obejrzeć. Natomiast nas interesuje bardziej fakt, że te wydarzenie, ten nów Księżyca w znaku wagi, będzie mu towarzyszyć częściowe zaćmienie Słońca. Mocne zdarzenie. Wiemy, że może nie jest to rzadkie zjawisko. W roku mamy średnio 2 zaćmienia Słońca i 2 zaćmienia Księżyca. Czasem więcej tych zaćmień Księżyca jest. Czasem nawet i 4, czyli do 6 nawet zaćmień może być rocznie. Ale to jest mocne, ważne zdarzenie. Oczywiście nie będzie widoczne w Polsce. Zaćmienia Słońca on będzie częściowe, ale to nie o to chodzi. Ono nie musi być widoczne. Tam oczywiście, gdzie jest widoczne, gdzie pas zaćmienia podąża, to oczywiście ma znaczenie dla tych rejonów i tak dalej. To skomplikowane techniki, jeszcze z czasów starożytnych, jak działają zaćmienia, jak długo, jak jest pas zaćmienia, długość, czas trwania, to się przelicza, skomplikowane wzory są. Ale chodzi o to, że to jest dzień, w którym nasza podświadomość, nasza duchowość, nasza psychika będzie w specyficzny sposób aktywna. Niekoniecznie w miły, ale to nie znaczy, że to jest złe zdarzenie. Oczywiście starożytni nie lubili zaćmień, uważali je za złowróżne, nieszczęśliwe, straszne, ale to nie jest złe zdarzenie. To jest zdarzenie, które po prostu ma w sobie pewną siłę, energię transformacyjną i kontaktu z naszą ciemną stroną, mroczną, alter ego, czyli jungowski cień. Wtedy się ujawnia, właśnie w sobotę. Akurat przed wyborami, to ciekawe. No ale to inna rzeczywistość, nie mówimy tu o polityce. No i dlatego musimy uważać, żeby po prostu jakby trzymać na wodzy wszystko. Nie podejmujmy w tym dniu ważnych decyzji, ważnych wyborów, ważnych działań. Po prostu nasze emocje, nasze reakcje, nasze procesy wewnętrzne będą bardzo zakłócone, chaotyczne, dziwne, pogubione, poszarpane. Możemy mieć mylne jakby interpretację zdarzeń, procesów. Możemy się bardzo źle jakby oceniać to wszystko, co się dzieje dookoła nas, w nas, w naszym życiu. Więc po prostu bardzo jest ważne, żebyśmy zachowali pewien dystans. Natomiast jest to fantastyczny dzień na pracę duchową, psychoterapię, ćwiczenia, medytację, transformację, wybaczanie. Cudowny, bo jeżeli sięgamy do naszej głębi, do naszej podświadomości, to też działa to uzdrawiająco. Więc jest to cudowny moment, żeby jakby pracować nad sobą, skupić się na sobą, na własnych emocjach. Tutaj na tle pięknych kwiatów, popatrzcie, cypryjskie piękne kwiaty. A jak ładne są. Aż muszę Wam tu pokazać troszeczkę. Może te kwiaty będą Wam się podobały. Fajnie. Więc czeka nas bardzo mocny, bardzo intensywny, trudny, trzeba uczciwie przyznać, strasznie trudny tydzień, bo bardzo dużo negatywnych energii, takich mocnych, ostrych, radykalnych się będzie manifestować, więc uważajmy, żeby nie przegiąć pały za bardzo. Co ciekawego, zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie do Szkoły Astrologii Solarius. 1,5 roku zajęć, 15 spotkań, kawał astrologii, synteza astrologii w pigułce, bo 1,5 roku zajęć to jest malutko, naprawdę, wierzcie mi. Ale to będzie to wszystko, co potrzebne jest dla kogoś, kto się chce zajmować astrologią profesjonalnie, kto chce astrologię wykorzystywać do działań zawodowych, ale i też doradczych, pomagać ludziom, dla siebie, niekoniecznie dla zawodowych, a dla siebie chce astrologią, rozwijać swój potencjał. Zapraszam serdecznie, są zapisy, niedługo kończymy, więc zawód przyszłości, astrologia jest zawodem przyszłości. Ja o tym wspominam w swoich filmikach takich, które możecie na YouTube zobaczyć. Astrologia jest zawodem przyszłości. Dlaczego? Zajrzyjcie, oglądajcie te filmiki. Dlaczego o tym mówię? 18 października rusza kurs online Tarot Wróżebny. Dla tych wszystkich, którzy chcą zgłębiać tajemnice Tarota, ale w praktycznym wydaniu, czyli jak pracować z Tarotem, jak używać kart dla naszych codziennych działań. O tym się dowiecie na tym kursie, który jest współpracą, współpracujemy, współdziałamy razem w grupie, w partnerstwie, czyli jesteśmy razem i działamy jakby w parach, czyli nie jest to tylko taki dla teoretyczny kurs. Nie, właśnie nie, to jest kurs dla praktycznych umiejętności posługiwania się tarotem. Kontynuacją jego jest od 20 do 23 października kurs Tarot Wróżemy, praktyka mistrza w Nałęczowie. Jest to warsztat, intensywny warsztat praktyki pracy z tarotem i pracujemy w grupie, pracujemy razem w fantastycznym gronie ludzi, którzy się fascynują tarotem, którzy chcą tymi kartami się zajmować, więc zapraszam bardzo serdecznie. Astrokalendarium na rok 2024 jest dostępne. Jak najbardziej zapraszam na sesje indywidualne, tarota i astrologiczne, jak najbardziej. Jesień jest czasem, kiedy podsumowujemy wiele rzeczy. Zaczynamy myśleć o przyszłych, czekających nas wyzwaniach i to będzie też tematem naszych spotkań, więc zapraszam serdecznie tych wszystkich, którzy chcą ze mną porozmawiać na temat ważny i istotny dla naszego życia. Pozdrawiam serdecznie z Cypru i zapraszam za tydzień.